Po co pokazuję? Chciałem wam pokazać, że jest to rozklejone bez zniszczenia tutaj obudowy czy klosza, bo wiele osób tnie albo klosz, albo obudowę, trzeba kupić nowe, spawają później coś, no tak naprawdę nic nie jest zniszczone. E, teraz trzeba dokładnie jeszcze oczyścić tutaj e, tą szczelinę, gdzie jest, gdzie jest jeszcze, gdzie są pozostałości starego, e, starego kleju. No i oczywiście, co jest ważne, żeby tą lampę osuszyć, oczyścić z tych kropli po wodzie, z zabrudzeń, jakie się tam e, dostały z tą wodą.